Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
I słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Robloxie, będziemy przechodzili obby, ale nie takie zwykłe obby, bo zobacz, Bella, co się stało, zostaliśmy zmniejszeni, jesteśmy tacy malutcy, jesteśmy mikrosami po prostu.
A faktycznie!
Zobaczcie, tutaj jest mrówka taka ogromna, ogromne e, liście trawy, tutaj ogromny kwiatek i ogromne drzewo. Zostaliśmy zmniejszeni, a dokładniej nasza cała szkoła została zmniejszona, słuchajcie, do bardzo malutkich rozmiarów, także będziemy musieli z niej uciec i wrócić do normalnego rozmiaru, więc jeżeli chcecie to zobaczyć, oglądajcie filmik do końca, a jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łapek do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l, ponieważ następne już są e, maseczki mega epickie, na razie dwa wzory, e, więc jeżeli chcecie, to wpadajcie i sprawdzajcie, a my lecimy z dzisiejszym obby.
Widzę, widzę.
Okej, słuchajcie, dobra, my uciekamy, tutaj e, jest napisane profesor, nie wiem dlaczego, i można kupić sobie fidget spinnera, można się ubrać jeszcze.
A może się ubierzemy?
O nie, trzeba kupić ten outfit.
Aha, to nie, nie kupuję w takim razie.
To ja też nie kupuję, dobra, idziemy.
A nie, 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 nie.
Idziemy, idziemy, idziemy. Wow, jaka prędkość!
Szybkość!
Eee...
Eee.
<laughs> Wiedziałem, że to zrobisz, o nie. Dobra, a patrz, jak epicko skaczemy jeszcze.
Eee. Skakać?
Patrz, pyk. Oj, podwójne skoki są.
Wow! Ale ekstra!
Checkpoint. Dobra, co się tu dzieje?
Checkpoint! Woohoo!
Siema, dlaczego oni tacy wystraszeni? Oła!
Co się stało?
Uderzył mnie! Uderzył mnie, trzeba uważać na nich.
Uderzył się? Hmm.
Nie dotykaj go, Bella.
Tu rozlana woda.
Oni przestraszeni są.
Oni panikują!
O nie, oni panikują, oni panikują. Dobra, biegniemy stąd, uciekamy. Uciekamy, oni wszyscy są w panice, zobaczcie.
Tadam! <laughs> Można przeskakiwać ich właśnie dwa razy.
Co tu się dzieje. Ła! Ła! Dobra, okej.
I jest wtedy szansa! Ale ekstra!
Pyk, dobra, okej, lecimy i... Kolejny stage, dobra, mamy.
Czekaj na mnie, Vito.
Uwaga, i...
Skaczemy! Nie mam...
Kopa, dobra, okej, udało się.
Mam sprint jednak.
Masz, on tak czasami dziwnie, czasami działa, czasami nie działa.
O nie!
Ujo, tutaj jakie wariaty!
O nie!
Zobaczcie na nich! <laughs> Wyglądają jak z Naruto.
Złapali mnie.
Troszeczkę. Złapali ciebie?
Wcześniej, a się poślizgnęłam na podłodze.
Dobra, dobra.
Na wodzie.
To ja tutaj poczekam później na ciebie. O nie.
Co? Nie musisz wcale.
O nie, o nie.
Ła!
Tutaj są skoki. Dobra, udało się tu.
Siemanko!
Wow, jak ty szybko tu przyleciałaś!
Cześć, co mówisz?
Wariacie. Dobra, co ona tutaj mówi? Uh, worms are starting to break through the ground up ahead. A, czyli jakieś robaki tutaj się skradają. Dawaj, musimy uciec. Ej, faktycznie, patrz tam. Coś tam się dzieje.
A no?
Coś tam się dzieje niedobrego.
Glizdy takie.
Dobra, biegniemy. Ci spanikowani cały czas. Nie!
Ty się boi... boisz się glizd, Vito?
<laughs> e, nie.
Aha, ja też nie. O nie, nie, nie!
Pyk, dobra. Ej, faktycznie robale tutaj jakieś.
Złapała mnie.
E, glizda?
Znowu. Nie!
<laughs> Nie?
Dziewczynka.
Dobra.
Dziewczynka mnie uderzyła.
O nie, to jest niebezpiecznie.
A!
Dobra, dotarłem do e, sali gimnastycznej, Bella.
Woohoo! Brawo! A ja upadłem.
Czekam tutaj na ciebie. Jest e, koszykówka, ja lubię grać w koszykówkę.
Ja też!
Bardzo lubię, Bella nie umie.
Ty nie umiesz!
<laughs> Dobra, patrzcie, mamy ogromnego robaka tutaj. Jest ogromna ej, kula do kręgli. Ja o, w kręgle też bym sobie zagrał.
O, ja umiem, ty nie umiesz!
Dawno nie grałem. No, ja tak średnio gram w kręgle. Nie wiem dlaczego, po prostu no, średnio gram w kręgle, no po prostu. Dajcie znać w komentarzach, czy wy umiecie dobrze grać w kręgle.
Dobra, już też dotarłam, Vito.
Dobra, dawaj.
Aha, co się dzieje?
Okej, i lecimy, uważaj, bo tutaj chłopaki i dziewczyny rzucają piłkami.
Ale oni są!
I trzeba uważać na nich.
Vito!
O, dobra, udało się.
A no weź się!
Trafił ciebie!
Ehe. <laughs> Chciałam to zrobić, Vito, sposobem.
Dobra, dawaj. Trafił w Bellę. Ojejku, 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 ojejku!
No i akurat ten! Ja myślałam, że pierwszy zacznie rzucać.
Jak pierwszy zacznie, to biegnij od razu. Na, na maksa biegnij.
No, no. Co wy robicie?
Dawaj! Dobra, jest, udało się Belli.
<laughs> Hopa.
Okej, co my tutaj mamy?
Hopa.
Tutaj przeskok, przeskok.
A! Uhu!
Hop, dobra, okej, mamy checkpoint.
Dobra, obyśmy...
Co to, pranks?
Dobra, fajnie. Znowu te pranksy.
O co tu chodzi?
Nie będę nic kupować.
Nie, bez sensu.
Co oni sobie myślą?
To, ale to jest speed e, i widzę i gravity e, boost.
Dzięki, że mnie zepchałeś!
Naprawdę?
No nie widziałeś tego?
Nie.
No bardzo to jest ciekawe.
Dobra, udało mi się to zrobić. Dobra, kolejni tutaj, uwaga.
Ła!
Hop, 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 hop.
Aha, aha.
Ja nie wiem, mnie, nie, mnie oni nie trafiają, Bella, ja nie wiem, jak ty to robisz.
No weźcie! Zostawcie mnie!
Ej, co to za skrzynia?
Dam radę. F.
In order to clear this jam, you must press the button uh, again while in mid-air.
Nie, nie, nie.
Jaki button?
Nie, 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 nie.
Gdzie?
O nie, nie, tak grać to my nie będziemy.
Co on tutaj mi pisze? Uh, there's that giant again.
Aha.
Gdzie?
Gdzie?
A jest tu mrówka!
A tu!
Stoi, widzisz? Jest ogromna.
O nie! Uciekam od niej, Vito.
Co press the button? O co mu chodziło w ogóle? To ja nie wiem.
Pyk! Dobra.
Czy tu żadnego buttona nie było?
Ale ma afro. Uuu.
Co? Ale ma afro, wow.
Dance, dance! Będziemy robić, Vito!
You've got dance dance, bro. Make sure you stay on the glowing tiles. You won't be... Dobra.
Okej.
Czyli musimy na tych stać. Jak nie będziemy, to nie będziemy fajni.
Na tych świecących.
On tak napisał.
Okej, to ja jestem fajna.
Ja też.
I skaczę tylko po świecących.
Hop. <laughs> No nie jesteś fajna, bo spadłaś, widziałem.
<laughs> Ej, no!
O nie, ja też nie jestem fajny.
A, dobra, zaczynamy jeszcze raz.
Dobra, lecimy, dawaj Bella.
Bo ja chciałam to szybko przejść.
Pyk, pyk. Pyk.
Ej, czemu tak skaczesz?
Pyk. Nie wiem, tak, tak jakoś mi się skacze.
Ej, Vito, weź.
Dobra, hop.
Hopa! Dobra, przeszłam też pierwszy etap.
Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Hop.
Jest, udało się.
Ja też chcę.
Dobra, udało mi się. O nie, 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 tu jest jakaś dziura. Co tutaj się dzieje?
O, co, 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 co?
Co to za plamy? Ej, oni czymś rzucają tutaj w siebie.
Jest. Pokaż czym.
Jedzeniem!
A, dostałam prosto w twarz!
Uważaj! Trzeba uważać, bo oni tu rzucają jedzeniem.
Weź sobie przybliż tak kamerę i y, dostań jedzeniem.
Nie, nie chcę.
Wiesz, jakie to fajne?
Nie, nie chcę.
A cię teraz zrobiłam, dziewczyno.
Dobra. Okej, dobra, lecimy. O nie, trzeba uważać.
Kolejni.
To jest niebezpiecznie. Dobra, udało mi się dotrzeć.
O, o.
O nie, tutaj coś pie z piekarników idzie ogień jakiś.
Idzie ogień z piekarników. Jestem.
Dobra, dawaj.
Siemanko.
Uważaj, bo tu się pali.
Pali się.
Poczekać trzeba. A nie, nie trzeba czekać.
Tu ja nic nie czekam, Vito. Okej.
Dobra. I hop, dobra.
Okej.
O, burgery!
O. Ej, one odbijają!
Wow, one odbijają!
Tego się nie spodziewałam.
O nie, o nie, o nie, dobra.
Uhuhuhu.
Okej, i hot dogi! O nie, to chyba musztarda się tutaj wylała chyba.
Okej. No! Uuu, chyba sarepska.
Sarepska musztarda. <laughs> Dobra, okej, idziemy dalej. Co my tu mamy? Papa Roblox. Ej, tu do góry coś pokazuje.
Gdzie?
Popatrz tutaj, po burgerach.
A tu.
Dobra, okej, i na tosty.
Okej.
Okej, ale w czym oni, w czym oni to e, gotują, jak to jest jakiś, jakaś trucizna?
No! Zaraz ci powiem, bo tam wpadłam właśnie.
No właśnie, widziałem.
Dobra, muszę jeszcze dojść.
Dobra, tutaj mamy tą ogromną dziurę. O nie, jakieś pytania są.
Co? Jakie pytania?
Uh, which one of these Johnny on the secret identity? Builderman, Terman. Ej, nie wiem!
Dawaj to drugie.
To, no, miałeś rację. Telamon. Telamon.
Dobra.
Dobra. What stage are you on?
Okej.
Oh my god.
Eee, dwunasty.
Dwunasty, dwunasty, dobra.
Dobra.
Okej. What is this game?
Okej.
An official Roblox a quick cash grab. Oh my god. Nie wiem.
Okay.
Źle! Serio? To są podchwytliwe pytania jakieś. Czekaj, czekaj na mnie.
Wow!
Czekaj na mnie.
To na pewno było to.
Dobra.
To było to, Vito.
What car can be seen outside in the window? To na pewno to.
Na pewno.
Dobra. How many fingers do, do most cars, cartoon characters have? Ile mają palcy? Yy, palcy? Palców? <laughs> Osiem?
No.
Tak, osiem! Dobra. E, what is at end of this obby?
A!
Slash? Ej, nie wiadomo. Nie wiem. Dlaczego?
Ej, no właśnie.
Skąd ja miałem to? A Bella czeka tylko, jak ja przejdę.
Nie! Co to ma być w ogóle? Ja nie będę tego czytać.
O nie, to weź, yy, spróbuj yy, cokolwiek. Nie.
A, no i źle.
Na czerwono.
Czyli czerwone rzeczy są dobre.
A o co tu chodzi? Oh my god. To jest jakieś trudne pytanie.
Zazwyczaj. No, jakaś taka matematyka.
What number question is this? Ej, ile tu było pytań? dziewięć czy dziesięć? dziewięć. No nie, jeszcze raz, serio, jakie trudne pytania.
Mm, dobra.
Mam tutaj dali. Dobra, idę jeszcze raz.
Ten. Ten tutaj.
I na niebiesko teraz.
I na niebiesko teraz. Dobra. Okej, mamy checkpointik.
Dobra. Pyk, pyk, pyk.
Uuu. To niezła ta szkoła jest, jak oni takie rzeczy tu wyrabiają.
Tak, no.
Co tutaj się dzieje?
Nieźle. Dobra, jestem.
W ogóle.
Okej. Mamy checkpoincik.
Ej, zostawcie mnie.
Ej, co tu się dzieje? Na czym on- oni latają na papierowych tych samolotach?
Tak.
No nieźle.
Weź to zrób szybko.
A ty to zrobiłeś?
Ojejku, ojejku.
A, dzięki, na głowie ci byłam!
Nie! <laughs> Spadłem gdzieś!
Ja razem z tobą.
Dlaczego ja spadłem?
Okej, musimy się... Ła! Ej, goś... Gościo! Hmm, to jego wina była.
Uuu! Jest, udało mi się!
Co ty gadasz?
What is that a little book? What are they? Nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, idziemy dalej.
Dobra.
I don't think taking a shortcut to the wall is safe.
Żyję! A!
Dobra, idziemy. Uh!
Jest, dobra. O, o.
Niech oni tu nie latają! Ła!
<laughs>
<laughs> Co zrobił mi?
Dobra, stoję tu na środku.
To się zacina coś.
Bo to jest bezpiecznie. Dzięki, Vito, jak ci zaraz zepcham!
<laughs>
Kolejny raz!
Ej, no Bella, to jest trudne. No idź, no bo się czaisz. Ja nie będę tutaj czekał.
Sam się czaisz. No to nie czekaj, Vito.
Trzy godziny.
Zejdź z mojej głowy, powiedziałam.
<laughs> No idziesz.
Zejdź. Yn, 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 n.
O, o, dobra. Gdzie teraz? Tutaj? Dobra. No, go, go. O nie, o nie, o nie.
Ej, weź, weź, weź.
No go, go, go!
Go, go! Tu, tu, tu.
Okej, dobra, mamy.
I go!
Jest, dobra, udało się, lecimy dalej. Który to stage?
To było ciężkie, było ciężkie.
piętnasta, to jest trzydzieści, Bella, musimy lecieć szybciej.
Ale znowu jest karton!
Musimy, musimy przyspieszyć. O nie, a co on mówił?
Ale on coś... Nie wiem, bo nie stanęłam tam.
In that, uh, no time jump over this. Dobra, trzeba skakać po prostu.
No Vito!
Co? Przecież ja...
Przez ciebie wszystko.
Przecież ja cię te... Ej, jak ja nie dotknąłem teraz tego.
No tak, ja też i co? A do dna. Hopa, hopa. I tu dalej. I Belka przejdzie, a Vito nie.
Dobra, a Vito przejdzie?
Okej. O nie.
Vito przejdzie też. Ej, tutaj, patrz, widziałeś tą toaletę?
Y Jakie ekstra!
Patrz na to. <laughs> To było niezłe.
Wow.
Dobra, idziemy.
Fajne.
Hop, hop.
Okej.
No!
Easy!
Ja. Easy.
<laughs> Zamione!
Ej, szesnasty poziom dopiero, szesnasty stage.
Ale fajnie. Ja ci kręcę, co tu się dzieje, Vito?
Hop, hop.
Aha, to tu nie można być?
Dobra, jestem.
Aha.
Biegnę, poczekaj na mnie.
To tu nie można.
Ło, toalety!
A Vito, to, to nie jest łatwe!
O nie, o nie, o nie, o nie. Ej, i tu jeszcze coś może nas...
Tak, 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 tak.
Się pośliznąć można.
Tak, ślizgamy się na tym, zgadza się.
Dobra.
Co dobra, co dobra.
Nic nie widzę tutaj.
Jest dobra.
Uuuu, dobra, mam checkpoint.
Okej.
Ej, trudne to.
Pośliznęłam się, jak fajnie.
O, jak to jest fajnie zrobione. Nie, pośliznąłem się, stój!
Hej.
Toaleta mnie zjadła! No nie.
<laughs> Pośliznęłam się. Okej, dobra. O nie.
Najgorsze, że tu nie widać, gdzie tu...
Vito! No właśnie, ja się pośliznęłam.
O. Jest! Dotarłem! Okej, jestem w jakiejś...
Nowadays equal... Dobra, co? Ej, to jest toaleta. No i co teraz? O nie, tu jest spłuczka chyba.
O nie.
Dawaj, Bella. To nasza, toale- nasza szkoła jest w toalecie chyba.
Już staram się.
Ja nie wiem.
Co ty gadasz?
<laughs> No tak to wygląda.
Dobra, chyba tędy poszłam.
Dawaj, tutaj trzeba na dół zeskoczyć.
Tu nie ma tu checkpointu? O, tu na dole.
Okej, jest na dole. E, jesteśmy w kanałach.
Opa, ja schodzę.
Więc uważaj, nie wpadnij tam. Bo będziesz śmierdziała później.
Mhm. Tylko nie wiem, czy ja mam ten checkpoint.
I się nie domyjesz. O nie.
Bo on się ciągle świeci.
E, masz, ja też mi się świeci.
Dobra, tu dalej.
Hopa.
Spadłeś?
No, spadłem.
O, jak fa- No przestań!
No, teraz ty mnie popchnęłaś!
Nie, to ty we mnie wszedłeś, Vito!
No przestań, bo się ślizgamy.
A, tu my nie podliśmy?
<laughs> Nie.
Ej, to ekstra.
Ty się ślizgamy tylko.
Cześć! Ej, co to?
Siema.
Ząb?
E, nie, to jest jakiś to the toilet.
Yy... <laughs>
Ej, to jest coś z toalety, jakaś pięść.
Ej, nie wiem teraz...
Toaletowa pięść.
Nie wiem, w którą stronę, a w tą? Aha, dobra.
Dobra, uwaga, okej. O, tu jacyś lunatycy.
Yy...
Nie!
A! Przez ciebie! Jeszcze raz.
Trzeba uważać na tych lunatyków.
Ups. Ups, ups.
Eee. Eee.
Woohoo!
Dobra, udało się. Idziemy dalej.
A!
Nie! Tu była piącha!
Ach!
O ja!
Ty piącha.
Czekaj. <laughs> Ej, trudne to by.
<laughs> N, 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 N.
Bella, nie popychaj.
Be Vito, nie popychaj mnie!
Bella, nie popychaj mnie.
O, muszę inaczej usiąść tutaj.
Dobra. Hopa.
Dobra. Piącha, nie będę na ciebie czekać.
Hopa. O nie, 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 nie.
No i mnie załatwiła.
Ja muszę poczekać. Dobra.
Yy...
Uwaga na robaka.
Nie gram w tą grę!
Jest checkpoint. Dlaczego?
Bo już zepsułeś mi, a tak mi dobrze szło.
Ja... Co tu się stało? Ja zepsułem?
Nie masz checkpointu?
Mam, tutaj dalej jest.
O nie. Dobra. Jednych przeszłam.
Dobra.
Teraz. No i piącha, zapominam o niej!
Okej. No, musisz pamiętać o pią piążce.
Ty... <clears throat> Ty niedobra, ty.
A jak to przejść? O nie, zablokowałem się.
Dobra. Okej, idziemy dalej.
Okej, przeskoczyłem.
To przejdziemy.
Dobra, idę, nie czekam na Bellę.
No dzięki.
<laughs> Pyk, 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 pyk.
Dobra, piącha, dawaj. Okej. Fajnie.
Jeszcze to toalety tutaj.
Woohoo! Woohoo! Nie panikuj tak! Dobra.
Piącha znowu. Ej, tu dalej, tu dalej znowu są piąchy.
No i piącha! Nie gram w to!
Więc jest trudno.
Bo mnie tylko to denerwuje.
Bella, nie denerwuj się.
I ona tylko czeka, aż ja tu przyjdę
Nie! <laughs>
i mnie rozwali. Vito, powiedz jej coś.
No, ale co mam mi powiedzieć?
Żeby tak nie robiła.
<laughs> Ej, dlaczego ja się... Ja się cofnąłem zamiast iść do przodu chyba.
A widzisz, ja tak często robię.
Czekajcie, bo ja się pogubiłem trochę. O, dobra.
Bo ja nie wiem, gdzie są właśnie... Oj, a ty, piącho, już byś mnie miała.
Dobra, okej.
A ja ci się nie dam.
Ja chcę wyjść z tych kanałów! Jak najszybciej, dobra, jest exit.
O. Dzięki, proszę państwa, za checkpointa.
Dobra. dwudziesty czwarty.
Okej, idziemy walka dalej.
Dobra. O nie!
Co?
Szkoła się pali!
O, o!
Oh my god.
Trzeba ją jakoś ugasić!
Ej, ci ludzie teraz się palą.
Dobra, na dół.
Jestem zła.
Gdzie? Trzeba ugasić. Jakoś.
No to co? To ugasz, Vito.
No próbuję.
To próbuj dalej.
Biegnę tutaj.
Ja tu walczę z... Mhm.
Jo, co tu się dzieje?
Z toaletą walczę ja.
Co tu się stało w ogóle?
Czy można stąd wyjść?
<laughs> No tam jest tru trudne.
Czy coś?
Chyba to było najtrudniejszy etap w sumie.
Uhu!
Tak mi się wydaje.
No nie gadaj, że mnie złapał, jak mnie nie złapał! Ja nie mogę.
O nie, ale to jest trudne. Teraz.
No i dobra, i przejdę to na raz.
Pyk. Ej, co to za tygrysy?
Jak tacy jesteście.
Tańczące. Tańczące tygrysy. Co tu się dzieje w ogóle?
Wyjdę.
Bella, nie, nie denerwuj się.
Wyjdę stąd. Co się dzieje w tej szkole?
Pyk, dobra, biegniemy dalej.
Co to za szkoła jest w ogóle?
Ja nie wiem, to jest dziwna szkoła.
Dobra. Ja nie wiem, gdzie ja idę.
Jakieś tygrysy.
No nie wytrzymam ze sobą zaraz!
<laughs> Czekaj, uh, we should create the, this garbage. Oni? Dobra, okej, trafiłem.
Eee,
Jeszcze znowu pytania są.
eee, no i ci teraz nie pomogę.
No nie, gdzie ja wpadłem?
Eee, no, dobra.
Dobra, wiem, że to.
Dobra, mam checkpointa kolejnego.
Dobra. Tak? To dobrze.
No.
How many days total did we spend on this obby? A skąd ja mam wiedzieć?
A skąd ja mam wiedzieć takie rzeczy?
Dobra, trafiłem. Czerwony wybrałem, nie wiem, nie wiem dlaczego, ale trafiłem. Dobra, biegniemy dalej.
O ty piącho!
Dobra, okej, burgery znowu.
Dobra.
O nie.
O, o, oj, oj. Gdzie jest checkpoint?
O nie, o nie.
Tam jest. Wezmę go.
O nie, o nie, o nie.
Wezmę go sobie.
O nie, dobra jest. Nie, zostawcie mnie!
Eee...
Oła! <laughs> No ciężko.
Jak tam, Vito?
Wyszłaś z tych kanałów?
Nie.
Do, dużo ci zostało?
<laughs>
Nie, to już końcówkę masz.
Końcówka. Jest exit, proszę państwa!
Jejku, jakie to trudne teraz tutaj.
Okej, dobra, mam to.
No nie!
Jak?
Wybij się!
O, szkoła się pali. No to nieźle.
No.
I co ja mam tu teraz zrobić?
No musisz przejść to. No.
O, proszę.
Znowu w niego wszedłem, serio?
Jeszcze na dół? I znowu się pali?
Dobra.
O, jacie.
Okej, i okej, dobra.
Sam ogień.
Jak ja mam to przejść?
O.
No! Zostawcie mnie!
A gdzie ty jesteś, Vito?
No tu właśnie też... Oni, tu jeżdżą tymi... Tymi samolotami z papieru.
Ja też. I one się palą, czy już nie?
Tak, palą się cały czas.
A to takie... Ale ja nie miałam żadnych tygrysów, Vito.
Dobra, o nie. Są tam później dalej takie tygrysy.
Wow, wow, wow! Dobra.
Jak tu wejść na górę?
Ale...
Na górę, na górę, na górę, na górę.
A czemu ja tu mogę przejść?
Nie, na górę, na górę.
Mam checkpointa! Uhu!
Dobra, okej.
Mogę iść tak? Dobra.
Jestem gdzieś na górze. Ej, tu jest toaleta, co tu się stało?
Gdzie są te tygrysy?
Nie! Ej, jak co?
Tygryski!
Jejku, jaka tu wielka toaleta jeździ!
Ta, fajnie. A ja...
Ona ma, ona ma te pięści właśnie, ta toaleta!
Aha.
Oh my god, co tutaj, kto to wymyślił w ogóle?
No to super. Woohoo!
Jest! Dotrwałam.
To powinno się nazywać toaleta obby, a nie szkoła, mini szkoła obby. <laughs>
Wow! No jeszcze one odbijają! I te latają nad głową?
Tak.
O, co tu się dzieje?
Tam jest ciężko, no.
Co tu się dzieje, ludzie?
Jejku, nie zdążyłem. Ej, ja teraz się zaciąłem na jed w jednym momencie i nie mogę tego przejść.
Ludzie kochani, nie przejdę!
No, no nie! Dlaczego?
Tych burgerów.
Co tu się dzieje? Ej, nie, musisz tak powoli się z nich wybijać, wiesz?
Aha. Hopa.
A tam nie miałeś checkpointa?
Hopa. Ła!
No to tutaj, a później jeszcze są trudniejsze te burgery.
A! Cicho, bo nic nie widzę, bo latają mi nad głową.
Dobra, mam checkpoint.
Jest, mam checkpoint. Dobra, lata. O, tygrysy są.
Są tygrysy?
Ale ja nie dostałam speeda.
Dobra.
Eee, widzę, widzę, no.
Tygrysy to musisz do środka do nich wskoczyć. Dwa razy się odbij i wskocz do środka. I później znowu dwa razy.
Jestem w środku. Jestem w środku was.
I wyskocz.
Ohohoho, jak krzywo.
Oh my god, jak to jest trudno.
Eee.
Jejku, co tu się dzieje? Toaleta niszczy miasto.
Jak mi się w głowie już kręci od tych wszystkich rzeczy tu.
Ej, mi też już teraz.
To jest tragedia jakaś.
Dobra, ale już... Nie! Znowu mnie tym samolocikiem uderzył!
O, o.
No, już byłem tak blisko.
Nie, nie. Ja to przetrwałam?
Czekajcie. Jak to jest trzydziesty trzeci stage, ja myślałem, że jest trzydzieści.
To co ty, Vito?
<laughs>
Ej, te pytania znowu!
Ja ci powiem. Tu w czerwony.
Dobra. Oho, tygrysy teraz.
Vito.
Teraz tygrysy.
Dobra, jak już miałem kolejne pytanie, to mi powiedz.
Mam!
Jakie?
pięćdziesiąt trzy czerwone.
Yy, czerwone.
Okej. Nic nie widzę. Idę dalej. O, mam checkpoint.
Dobra.
A jak fajnie. Tu na razie jest spokój taki trochę.
Dobra, ja poczekam tutaj, bo ja nie wiem, jak tutaj mam wskoczyć teraz.
Eee, no.
Nie! Spadłem! A tak mi dobrze szło!
Checkpoint.
Nie!
Fajnie.
Zrob... No nie! Nie przejdę tego nigdy!
Przejdziesz!
Serio, to jest takie trudne to by.
Przestań, Vito, easy jest.
Nie, nie jest easy.
O, o, robaku.
No nie, oni mnie tymi samolocikami cały czas uderzają tutaj, bo...
A tu? A tak o iść?
Dobra.
Tak się nie da?
Okej.
Da się. Okej. O, toalety, jestem tu chyba gdzie ty wcześniej.
Dobra. No... No to może jesteś blisko mnie.
A myślałam, że to ty się odrodziłeś. Ale to nie ty.
Nie, ja już jestem dalej troszkę.
A, to tam trzeba iść. Idę po takiej linie do góry.
Dobra, udało mi się przejść ten trudny etap.
O, cześć toaleto.
Okej, jest checkpoint. Super, o, jakaś pani.
Gdzie?
Eee, a, aha, to jest ten gościu z tą gitarą, co stał. O, to jest koniec.
Jak to?
<laughs> Nie wiem, zniszczyliśmy potwora, gitar- on zagrał na gitarze i zniszczył tego potwora toaletowego.
Naprawdę?
Tak.
Ja nie wiem, jak tu przejść w ogóle.
To super, nie?
Co tam dalej trzeba zrobić, to ja nie widzę.
Dobra, jestem na imprezie jakiejś.
To się ciesz, Vito.
<laughs> Jestem na imprezie.
Bo ja nie jestem na imprezie.
Dobra, udało się pokonać, zobaczcie, robot, e, toaleta, robot zniszczony. Także udało się przejść, to by było mega trudne. Bella już jest blisko, więc zaraz pewnie przejdzie. E, jeżeli wam się podobało, to by dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!